Teraz przejdźmy do kolejnej wymiany. Marcus Thorton w Brooklyn Nets. Marcus Thorton i jego ogromny kontrakt znowu udowodnił nam to, że Michał Prochorow patrzy krótkoterminowo, bo, bo rzeczywiście Thorton jest zdecydowanym, no może nie zdecydowanym, ale na pewno upgrade'em w stosunku do Jasona Terry'ego, który, który niedawno dowiedzieliśmy się, że opuści cały ten sezon, ale jego kontrakt, który bodajże oscyluje w granicach ośmiu milionów dolarów na przyszły sezon, pokazuje, że na Brooklynie nie martwią się, nie martwią się w ogóle o pieniądze, a chyba powinni, bo Marcus Thorton nie jest zawodnikiem, któremu, któremu warto płacić osiem milionów dolarów. On zagrał ostatnio bardzo przyzwoite spotkanie w barwach Nets, no ale było to spotkanie przeciwko Bucks. Na rozegranie dobrego meczu przeciwko Bucks nie jest jakimś wielkim wyczynem. No i jak myślicie, czy Marcus Thorton to jest zły ruch dla Nets, czy to jest bardzo zły ruch dla Nets? Piotrek.
Jako że ja w ogóle nie, roz, nie rozpatruję e, ruchów jakichkolwiek transferowych Brooklyn Nets w kategorii, czy im się to opłacało finansowo, czy nie, bo wiadomo, tam jest po prostu skrzynia bez dna i e, nieważne ile będzie trzeba zapłacić, to się zapłaci. To pod względem czysto koszykarskim jest to zdecydowanie ruch na plus. Marcus Thornton jest zawodnikiem o dziesięć lat młodszym od, od Jasona Terry'ego, jest zawodnikiem nieporównywalnie zdrowszym od Jasona Terry'ego, a jednocześnie będzie też upgrade'em w stosunku do Alana Andersona, którego minuty zabierze w rotacji i to on będzie wchodzącym z ławki dwój zawodnikiem na pozycję numer dwa za Joe Johnsona, za Paula Pierce'a ewentualnie też. Także dla mnie zdecydowany upgrade, ale tak jak mówię, pod względem czysto koszykarskim. W kwestiach finansowych nie wypowiadam się. No, tak jak mówię, Nets mają gdzieś wszelkiego rodzaju podatki. Tam jest po prostu... To radosna księgowość, to tego nie można nazwać. No. Oni mają gdzieś po prostu wszystkie reguły dotyczące salary cap i podatku od luksusu.
No, trudno się nie zgodzić z Piotrkiem, to jest ruch, którego nie można oceniać pod kątem finansowym, bo, bo Brooklyn nie patrzy na finanse i to zupełnie nie interesuje i to, czy oni zapłacą więcej podatku, czy mniej, to chyba tylko z korzyścią dla zespołów, które, które są poniżej podatku, bo one pieniądze, które płacą ci, ci, ci którzy, którzy te podatki opłacają, to pieniądze później trafiają do tych drużyn słabszych, do tych drużyn, które tyle pieniędzy nie mają. I to jest moim zdaniem tylko z korzyścią dla ligi, także oceniam ten, <laughs> ten ruch jako, jako bardzo pozytywny. Rzeczywiście, skoro Jason Terry opuszcza cały sezon, chociaż nie wiadomo, czy dlatego, że jest kontuzjowany, czy dlatego, że wizja gry w Sacramento Kings tak go przeraziła, no to potrzebowali takiego zawodnika, yy, potrzebowali takiego zawodnika Nets. Alan Anderson czy, czy Mirza Teletovic od czasu do czasu mieli takie mecze, w których, w których zdarzało im się trafiać seriami, ale to nie byli zawodnicy, którzy, prezent, którzy zapewnialiby chociaż na dłuższy okres czasu jakiś przyzwoity poziom. Ja nie mówię jakiś dobry, ale chociaż przyzwoity. Myślę, że Marcus Thorton jest takim zawodnikiem.
Jego skuteczność za trzy w tym sezonie może i nie powala, ale, ale dla Nets, którzy potrzebowali, potrzebowali takiego gracza z ławki na obwodzie, gracza, który potrafi od czasu do czasu trafić za trzy punkty. Myślę, że to jest dobry ruch, a, a skoro na pieniądze nie patrzymy, to nawet bardzo dobry.
Tak, ale czy uważacie, że to ściągnięcie Marcusa Thorntona może, może w jakimkolwiek stopniu pomóc Netsom w, w playoffach? No bo ja nie mówię o tym, żeby, żeby Marcus Thorton wchodził w serii z Miami Heat i rzucał po dwadzieścia punktów na mecz, ale jego transfer w ogóle był potrzebny, bo powiedział, że to jest upgrade w stosunku do Alana Andersona. Czy to jest rzeczywiście takie wzmocnienie, biorąc pod uwagę tegoroczną grę Alana Andersona i Marcusa Thorntona? No ten drugi nie gra dobrze w tym sezonie. Miał jeden, jeden wybuch na czterdzieści dwa punkty bodajże jakiś czas temu w Sacramento, ale poza tym rozczarowuje. Paweł, wspomniałeś, że jego skuteczność za trzy nie jest na takim wysokim poziomie. Czy Nets rzeczywiście ten Marcus Thorton był potrzebny? No i okej, możemy mówić, że, że na Brooklynie nie patrzą na, na pieniądze, ale jednak nie lepiej było poszukać kogoś innego w przyszłym sezonie za, za mniejszą gotówkę, a być może o wiele bardziej efektywnego dla drużyny.
To ja powtórzę, tam naprawdę oni mają gdzieś pieniądze. Podejrzewam, że nawet gdyby chcieli szukać kogoś innego, to nikogo lepszego im się nie udałoby w tej chwili znaleźć. Bo niewiele jest drużyn, które tak lekką ręką oddają tak młodych w miarę zawodników, którzy naprawdę są e, te, strzelcami z bardzo fajnym potencjałem. No ja tu w tej chwili patrzę na statystyki, no to w przeliczeniu na minuty e, w tym roku w barwach Kings Thornton oddawał najmniej rzutów w karierze. To było dwanaście rzutów na trzydzieści sześć minut gry, podczas gdy, do, gdy we wszystkich poprzednich sezonach najgorszy jego wynik to było szesnaście przecinek jeden. Także jego rola po prostu jako rzucającego strasznie spadła w Sacramento, jeszcze tym bardziej odkąd przyszedł do zespołu Rudy Gay. I ja bym aż tak negatywnie go nie oceniał, bo po prostu on stracił miejsce w rotacji tam w pewnym momencie w tym zespole. No i to pociągnęło za sobą takie, a nie inne koleje losu. Ale tak czy siak, dla mnie Thornton jest większym, ma większą szansę na zrobienie czegoś wielkiego, bądź dużego chociażby w serii, w serii playoff, no bo to jest zawodnik, który ma w swojej karierze sezony, które, w których rzucał po blisko dwadzieścia punktów na mecz. No i tak jak mówię, wciąż jest młody, on wciąż może być perspektywicznym zawodnikiem, jak będzie dobrze prowadzony, to kto wie, czy on nie będzie jakimś tam w miarę płynnym następcą Joe Johnsona.
No i zgadzam się z Piotrkiem. To jest gracz, no może nie jest tak, że koniecznie Nets potrzebowali na gwałt takiego tak zawodnika jak chociażby Wizards czy, czy Warriors rezerwowego rozgrywającego, ale ta drużyna nie gra na miarę swoich możliwości, oczekiwań właściciela, także, także każde wzmocnienie się, się właściwie w tym zespole przyda. Thornton no rzeczywiście miał ostatnio słabszy sezon, ale już pokazywał na przestrzeni ubiegłych lat, że, że potrafi być dobrym strzelcem, że potrafi sobie znajdować pozycje i potrafi sobie kreować rzuty i naprawdę potrafi, potrafi dobrze punktować. No jedynym minusem w tym przypadku jest to, że, że on chyba jeszcze nie grał w playoffach do tej pory i, i tutaj być może będzie wychodził brak jego doświadczenia, ale to jest zawodnik z ławki na kilkanaście minut w, w seriach. A Nets, Nets myślę, że jeżeli nie będą musieli nim grać, to, to będą grali duże minuty Joe Johnsonem i Paulem Pierce'em na tych pozycjach.
Dobra, no to ocena dla, dla ekipy z Brooklynu za to pozyskanie Marcusa Thorntona. Piotrek.
Eee, fu, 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 fu. Nie wiem, to niech będzie trzy i pół, cztery, niech będzie cztery nawet.
No ja bym dał nawet, jeżeli nie patrzymy na finanse, to oddali kontuzjowanego zawodnika, który też przecież nie, nie miał spadającego kontraktu, za innego zawodnika. Zapłacą mu więcej, ale, ale przynajmniej będzie grał, także dla mnie cztery i pół.
Właśnie, tym bardziej jeszcze jedna rzecz, której ja nie powiedziałem, gdzieś tam nam umknęła, bo razem z tym transferem do Sacramento poszedł Reggie Evans i uwolnił dodatkowe minuty dla Plumlee'ego młodego, także to też dla mnie jest duży plus.
No to mnie tro-, to troszeczkę mnie rozczarow-, nie rozczarowaliście, zaskoczyliście tym, że daliście wy-, większą ocenę Netsom za transfer Marcusa Thorntona niż Wizards za transfer Andre Millera. Naprawdę uważacie, że Marcus Thorton będzie większym wzmocnieniem niż Andre Miller? Ważniejszym zawodnikiem?
Nie. Absolutnie nie.
To jest zupełnie, zupełnie inna kategoria wzmocnienia.
Ale
No. Andre Miller był potrzebny tu i teraz, ale był potrzebny, tak jak Paweł powiedział trochę wcześniej, bo o tym, że Eric Maynor gra słabo, wiadomo było od pierwszego meczu sezonu. Natomiast Marcus Thornton to jest dziesięć lat mniej, to jest dużo więcej młodych nóg i lepsza perspektywa na przyszłość, jeśli chodzi o, o to, co się stanie, jak się skończy kontrakt Joe'a Johnsona.
pamiętajmy, że my oceniamy Nets zupełnie innymi kategoriami, jeżeli nie bierzemy pod uwagę finansów. Gdybyśmy mieli brać pod uwagę finanse, to wiadomo, że dwa, dwa i pół, taka byłaby ocena, ale oni nie patrzą na pieniądze, więc...
Myślisz, myślisz, Piotrek, że Marcus Thorton jest perspektywą na przyszłość Nets?
A Joe Johnson jest?
No, no nie, no ale Marcus Thorton... No,
Prędzej Marcus Thornton niż Joe Johnson, no stary, no jeżeli oni w ogóle nie patrzą na, na wybory w drafcie, no to tylko i wyłącznie w taki sposób muszą się wzmacniać.
no dobra, no.
A jak mają już Derona Williamsa, który im będzie rozgrywał, będzie Brook Lopez, który będzie grał pod koszem, no to Marcusa Thorntona rola ewentualnie za parę lat to będzie tylko i wyłącznie rzucanie do kosza, nic poza tym. A to umie robić.
Ale jeśli i oni się, nie wiem, martwią o perspektywę na przyszłość, to może lepiej było, nie wiem, ściągnąć Jimmera Fredeta też z Kings za drugi pi-, za, za pik w drugiej rundzie draftu, no.
No ale Jimmer Fredette akurat tutaj się zupełnie by nie odnalazł w tej drużynie, no bo oni mają na, rozgrywa- na rozegranie Derona Williamsa, mają Shawna Livingstona, Paul Pierce też może grać jako jedynka, nawet Joe Johnson, a Marcus Thornton idealnie wpa- wpasowuje się w miejsce Alana Andersona i Jasona Terry'ego.
Znaczy ja bym powiedział, że, że akurat Jimmer Fredette moim zdaniem to akurat odnalazłby się w, w Brooklynie, bo oni ostatnio wychodzą z Deronem Williamsem i Shaunem Livingstonem na pozycjach jeden i dwa i myślę, że tutaj byłyby minuty z ławki dla Fredeta.
No dobra, no.
No ale może, może jakoś się nie dogadano, nie wiem, nie wiem. Ja w ogóle nie rozumiem, dlaczego Jimmer Fredette został wykupiony przez Kings. Ja myślałem, że Kings, mimo tego, że, że nie przedłużyli, nie podpisali tej oferty kwalifikacyjnej, to jednak po tym, co pokazywał Fredette w tym sezonie, jeszcze zaryzykują i podpiszą z nim jakąś umowę, no ale jak widać wyszło inaczej.
No dobra, no takie, takie to było trade deadline, że rozmawiamy sobie o perspektywach na przyszłość Marcusa Thorntona.